Od piętnastego października dwa tysiące dziewiątego roku w Izbie Pamięci w Niewolnie koło Trzemeszna prezentowana jest wystawa stała Muzeum Stutthof, poświęcona jej twórcy Henrykowi Wrzeszczyńskiemu. Henryk Wrzeszczyński podczas drugiej wojny światowej znalazł się na liście niebezpiecznych dla trzeciej Rzeszy Polaków. Jako harcerz uczestniczył w Powstaniu Wielkopolskim, a jako polski nauczyciel muzyki został w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku aresztowany przez Niemców. Początkowo osadzony w obozie w Szczeglinie, następnie został przewieziony do obozu koncentracyjnego Dachau, skąd ostatecznie trafił do obozu koncentracyjnego Mauthausen Gusen. Po wyzwoleniu obozu w maju tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku powrócił do kraju, gdzie natychmiast przystąpił do pracy zawodowej i społecznej. Został dyrektorem szkoły w Niewolnie Trzemesznie, a od marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku także dyrektorem Ludowego Zespołu Śpiewaczego imieniem Feliksa Nowowiejskiego. Zespół ten kontynuował tradycję założonego w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku koła śpiewaczego, który od grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku nosił imię Feliksa Nowowiejskiego. Największą zasługą Henryka Wrzeszczyńskiego było utworzenie w szkole w Trzemesznie Niewolnie, w którym był dyrektorem, Izby Pamięci. Podstawą powstałej Izby Pamięci stały się obozowe pamiątki, które sam przywiózł z niewoli. Były to przedmioty nielegalnie wykonane przez więźniów w obozie, listy obozowe, zdjęcia wykonane po wyzwoleniu obozu przez armię amerykańską. Stopniowo zbiory zaczęły się powiększać o pamiątki, które przekazywali Henrykowi Wrzeszczyńskiemu inni byli więźniowie obozu Gusen, między innymi ksiądz Ludwik Bieleżewski, Władysław Gębik, Gracjan Guziński. Były to rysunki wykonane w obozie, plany obozowe i plan budowy sierocińca dla dzieci po zmarłych więźniach, jaki miał powstać po wojnie, teksty wierszy i nuty pieśni obozowych, przedmioty służące do posług religijnych. Ideą Izby Pamięci było ocalić od zapomnienia kolegów, którzy zginęli, a także tych, którzy przeżyli najcięższe lata w obozie Gusen. Losy Henryka Wrzeszczyńskiego i jego współtowarzyszy stały się kanwą opowieści o losach całej inteligencji polskiej w okupowanym przez Niemcy kraju. Już w trakcie działań wojennych Niemcy, zajmując stopniowo kolejne dzielnice Polski, natychmiast przystąpili do planowanej akcji eksterminacji przywódców społeczno-politycznych ludności polskiej.
W kręgu szczególnego zainteresowania okupanta niemieckiego byli uczestnicy powstań śląskich i powstania wielkopolskiego, działacze plebiscytowi na Powiślu i Śląsku, harcerze i pisarze, działacze organizacji polonijnych, nauczyciele i duchowieństwo. Wszyscy ci, którzy kształtowali patriotyzm w społeczeństwie. Zwłaszcza na terenach wcielonych do Rzeszy starano się zniszczyć całkowicie polskie życie kulturalne i zatrzeć wszelkie ślady przeszłości, pozbawiając naród nie tylko elity ludzkiej, ale też dzieł sztuki i zabytków kultury. Akcja likwidacji inteligencji polskiej odbywała się pod kryptonimem Tannenberg, a na ziemiach zachodnich, w tym i na Pomorzu Gdańskim, gdzie rozpoczęła się ona najwcześniej, nosiła nazwę Intelligenzaktion, akcja politycznego oczyszczania pola. Trwała na Pomorzu do stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Kolejno przystąpiono do likwidacji największych polskich ośrodków uniwersyteckich. Od września do listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku trwały aresztowania wśród przedstawicieli inteligencji z Wielkopolski. szóstego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku przeprowadzono Sonderaktion Krakau. Aresztowano wówczas pracowników Uniwersytetu Jagiellońskiego i Akademii Górniczej w Krakowie. Na przełomie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do tysiąc dziewięćset czterdziestego roku akcję A B realizowano w całym dystrykcie krakowskim. dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nastąpiły pierwsze aresztowania wśród inteligencji polskiej w Lublinie. Aresztowaniami objęto nauczycieli szkół podstawowych i średnich, adwokatów, sędziów, inżynierów i księży, a także profesorów Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i przedstawicieli kurii biskupiej i seminarium duchownego. Akcje masowych aresztowań i mordów przeprowadzano w całym dystrykcie lubelskim i na Kielecczyźnie, dystrykcie radomskim, rejencji łódzkiej, na Suwalszczyźnie i w okręgu białostockim. Miejscem przeznaczenia większości z tych ludzi stał się nowo budowany obok obozu macierzystego Mauthausen obóz Gusen. Już w fazie budowy obóz w Gusen nazwany został obozem zagłady dla polskiej inteligencji. Vernichtungslager für die polnischen Intelligenz. Budowę jego rozpoczęła grupa polskich więźniów dostarczona w marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku z K L Buchenwald, składająca się przeważnie z mieszkańców byłego zaboru pruskiego i Zagłębia Dąbrowskiego.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym łącznie z obozów koncentracyjnych Buchenwald, Dachau i Sachsenhausen przybyło do obozu Gusen około osiem tysięcy pięćset obywateli Polski, aresztowanych w pierwszych miesiącach wojny w ramach Polen Aktion, przedstawicieli polskiej inteligencji, którą w Gusen tępiono ze szczególną pogardą, tak jak się tępi szczury, pluskwi czy wszy. Pod koniec maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w obozie koncentracyjnym Mauthausen-Gusen zostali osadzeni pracownicy Polskiego Gimnazjum w Kwidzynie, w tym jego dyrektor, doktor nauk biologicznych Uniwersytetu Poznańskiego Władysław Gębik, których aresztowanie wraz z uczniami gimnazjum nastąpiło już dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Początkowo osadzeni w obozie Tapiau i Hohenbruch jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zostali osadzeni w obozie Stutthof, skąd w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zostali przesłani wraz z grupą około tysiąc osiemset więźniów obozu Stutthof do obozu koncentracyjnego Sachsenhausen. Stąd część więźniów odesłano do K L Dachau, innych, jak Władysława Gębika, do K L Mauthausen-Gusen. Z pierwszych więźniów obozu Gusen złożono też tak zwane krwawe ofiary, które praktykowano dwa razy do roku. dwudziestego kwietnia, w dzień urodzin Adolfa Hitlera, i dziewiątego listopada, w rocznicę nieudanego puczu monachijskiego dokonanego przez Hitlera w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku od ósmego do dwudziestego szóstego listopada rozstrzelano łącznie sto jeden Polaków aresztowanych wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku w Warszawie. Lekarzy, profesorów, adwokatów, pisarzy, znanych polskich sportowców. Ogółem w obozie Gusen zamordowanych zostało około dwadzieścia siedem tysięcy Polaków, z około trzydziestu czterech tysięcy czterystu Polaków w nim osadzonych. Wyzwolenia w dniu piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku doczekało się dwadzieścia jeden tysięcy trzysta osiemdziesiąt sześć więźniów obozu Gusen, z czego osiem tysięcy czterysta siedemdziesiąt jeden stanowili Polacy.